Dobry wieczór, witamy na konferencji prasowej po meczu Odra Opole Skalnik Gracze, wynik 2-0 dla drużyny Odry. Trenerzy obydwu drużyn, pan Grzegorz Kutyła, Skalnik Gracze, pan Zbigniew Smułka, Odra Opole. Poproszę o refleksję obydwu trenerów, zaczynając od trenera gości, pan Grzegorz Kutyła.
No wygrał zespół lepszy, tak, ale po rzucie rożnym, gdzie był bardzo kontrowersyjny, gdzie powinna być piątka i prawdopodobnie nie wiemy, czy ta bramka pierwsza wypadła, czy nie. No, szkoda, że w takich okolicznościach, bo gdyby padła ta bramka w jakimś tam innym momencie, czy w innej sytuacji w trakcie meczu, to nie mielibyśmy pretensji, a tutaj błąd sędziego gdzieś tam powiedzmy też przyczynił się do tego, że tą bramkę straciliśmy. Patrząc na zespół Odry Opole, a na nasz, no to wiadomo, że nie stać nas było na to, żeby grać otwartą piłkę i mogliśmy się tylko przeciwstawić właśnie taką grą jak dzisiaj. Szkoda, że kilka prób kontrataków żeśmy źle rozwiązali, bo przy odrobinie szczęścia można było się pokusić o bramkę. Szkoda, no szkoda, że w samej końcówce, powtórzę jeszcze raz, w takich okolicznościach ta bramka padła.
Dziękuję bardzo. Pan trener Zbigniew Smułka.
Dziękuję za gratulacje, trenerze. Wcześniej. No, czyli wygrał sędzia nam mecz. Bardzo mu dziękujemy, że podyktował rzut rożny. Natomiast ja powiem tak, że jestem fanem takich zespołów jak Bayern Monachium, Barcelona i takiej dominacji jak dzisiaj to nie widziałem w żadnych z tych spotkań. A jeżeli chodzi o szczęście, to chciałbym kiedykolwiek w życiu mieć tyle szczęścia, co dzisiaj miał Skalnik. Konsekwencja, stanowczość i myślę, że warto by było zajrzeć, panie trenerze, w statystyki po tym spotkaniu, bo doprowadziliśmy konsekwentnie do tego, żeby to spotkanie wygrać, natomiast szczęścia my nie mieliśmy w ogóle dzisiaj, natomiast goście na całym szczęściu cały mecz jechali i nie denerwowaliśmy się, graliśmy konsekwencje. Było widać dzisiaj powtarzalność, rozegranie do boku, posiadanie piłki, nie wiem czy 80% to chyba nie przesadzę. I musiało to w końcu wpaść, czy sytuacja pierwsza, czy druga, czy 25, wpadła 26, nie wiem czy po błędzie sędziego, czy nie, nie mnie to oceniać, natomiast wpadła 26, wygraliśmy 2-0, wygraliśmy 10. mecz z kolei w tej rundzie, bodajże 12 o jakieś tam cele z pucharowymi.
Przydarzyła nam się porażka też przy tym, że byliśmy zespołem lepszym. Remis z podobnym zespołem też przy pechu i przy dużym szczęściu Grunwaldu nam się przydarzył, ale szacunek dla moich chłopców, bo naprawdę futbol jest tak piękny, dlatego że jest nieprzewidywalny i graliśmy dzisiaj 11 na 11 i wszyscy na boisku chcieli pokazać. Ja myślę, że dla niektórych chłopców ze Skalnika był to mecz sezonu, nie wiem czy nie życia dla niektórych. I było to widoczne, natomiast my naprawdę byliśmy dzisiaj powtarzalni, konsekwentni i za to jednak to wszystko odwróciliśmy, tego pecha i to nam dało dzisiaj punkty i z tego jestem bardzo zadowolony, że nie wkradała się nerwowość, tak jak z Grunwaldem, przypadkowość się nie wkradała, tylko konsekwentne granie doprowadziło do tego.